Witam Was pięknie, moi kochani, na takim czytanku bardzo szybkim, w przerwie tak naprawdę na moją popołudniową kawę. Kochani, temat dnia jest taki. Jak on będzie postępował, albo ona oczywiście, wobec Was, tak? Mamy dwie grupy do wyboru, bo na trzecią nie znajdę czasu, więc moi kochani, patrzymy sobie dzisiaj właśnie w taki rozkładzik. Jak on, ona będzie postępowała, zachowywała się, tak? Wobec Was. W głowie macie tą osobę, wybieracie sobie tutaj opcję, no niech to będzie zielona, niebieska i w tym momencie, kochani, za chwilę zaczynam czytanie. Grupa numer dwa przechodzi na bok, grupa numer jeden, zapraszam serdecznie. No to startujemy. Kochani, dziesięć e, monet. Bardzo piękna karta, dlatego że ona mówi o sytuacji bardzo poważnego podejścia do Was, przede wszystkim jeżeli chodzi o tą jedną kartę, bo tutaj zaraz zobaczymy, co się będzie działo dalej, bo ona też może sugerować, no załóżmy to, że ta wasza osoba jest w jakimś rodzinnym, w rodzinnej relacji, to znaczy może mieć męża, żonę czy kogoś takiego, ponieważ jest to karta rodziny. Jeśli nawet jest, słuchajcie, a tu pojawią nam się jakieś dwie czadowe karty, no to może to służyć, ta karta również może pokazywać sytuację, w której on będzie do tego dążył, tak? Czy też ta osoba będzie dążyła. Sugeruję, żebyśmy dołożyli wszystkie, a wtedy będziemy tutaj, słuchajcie, kminić, co też te karty nam chcą pokazać. Mhm. Mega. Jeszcze jedna. Jeszcze lepiej. Mega. Słuchajcie, mega. Kończycie kartą zwycięstwa. Moi drodzy, karty pokazują sytuację taką, że ów ktoś, o którym myślicie, słuchajcie, faktycznie tak jak wspomniałam na samym początku, więc gdzieś ta intuicja, pff, która ładowała mi się po prostu do głowy, jakby bardzo mocno tutaj krzyczała w mojej głowie, może wskazywać na tą opcję, w której on albo ona chciałaby, żebyście byli tą rodziną, żebyście stworzyli bardzo bezpieczny, stabilny związek również, kochani. Nawet związek małżeński, nawet relację, w której ta osoba chciałaby, abyście byli jego, no tutaj oczywiście żoną, mężem, w zależności od tego, kto to słucha, tak? Słuchajcie, bardzo poważne podejście. Słuchajcie, jeżeli jesteście już w takiej relacji, bo mogą tutaj się znaleźć oczywiście osoby, które są w małżeństwie właśnie z tą osobą, o której myślą, tak? No więc tutaj ta osoba również, tak, z uwagi na to, że jesteście już w tym małżeństwie, jesteście stałym związkiem, bo niekoniecznie z sakramentalnym, tak, czy też tudzież takim, wiecie, cywilnoprawnym, to ta karta będzie wskazywać na to, że ta osoba generalnie czuje się fajnie, stabilnie, bezpiecznie, rodzinnie przy was. I ona do tego tutaj będzie dążyć, tak, aby tak było, bo my pytamy się, jak się ta osoba będzie zachowywała i jak będzie postępowała wobec was. No więc będzie postępowała tak, żeby niczego nie zabrakło w tej relacji, żeby w pewien sposób dążyć dla jednych oczywiście do stabilnego związku, dla drugich do tego, aby on taki zawsze był, tak?
Karta równowagi, kochani, w dawaniu i braniu, więc ta osoba będzie również postępowała w taki sposób, żeby nie było takiej sytuacji, że wy czujecie się jako te osoby, które zabiegają, troszczą się, kochają, okazują tą czułość, natomiast z drugiej strony jest, słuchajcie, zlewka tematu. Absolutnie nie. Ta osoba będzie dążyła do tego, żebyście dostawali to, co sami dajecie, żeby była e, dobra komunikacja również, żeby była taka sytuacja, że jeżeli zawsze możecie się do tej osoby zwrócić po pomoc, tak? Bo to też ta karta pokazuje, kochani, nie tylko uczucia. E, A więc taka sytuacja, w której po prostu zwyczajnie jesteście partnerstwem, moi drodzy, e, przyjaciółmi najlepszymi, <laughs> najlepszymi kochankami również, najlepszym, najlepszą parą, taka po prostu, gdzie jeden za drugim w ogień by skoczył, bo to jest karta równowagi. I moi kochani, karta zwycięstwa, a więc w takiej sytuacji, jak on będzie postępował, on będzie chciał, jeżeli nie jesteście tutaj tym małżeństwem, to ja sądzę, że on do tego będzie zmierzał. Będzie chciał wygrać tą bitwę o was, bo być może co niektórzy właśnie są w takich sytuacjach, gdzie wy, um, ten ktoś oczywiście stara się o was i chciałby z wami tą rodzinę stworzyć, załóżmy, chciałby, żeby było zrównoważone wszystko pomiędzy wami i być może walczy o to, tu gdzieś, tu, gdzie tej karty fizycznie nie ma. E, poczekajcie, tylko rzucę okiem na spód. Tak, jest tutaj karta pracy. Mhm. E, pod spodem karta pracy, a więc praca nad tą relacją, praca nad tym, aby ten stan osiągnąć. No i jeżeli ten ktoś faktycznie pracuje, no to to zwycięstwo tutaj jest, tak? Pokonanie tak naprawdę wszelkich przeszkód, kochani, bo tu może też są jakieś przeszkody. Ku temu, żeby pokonać te przeszkody, ku temu, żeby to wygrać, żeby poczuć się triumfalnie. Udało mi się, bo to jest sukces, spełnienie, zadowolenie w tej karcie. Więc moi kochani, jak będzie postępował? Będzie dążył do tego, żeby było stabilnie zrównoważenie pomiędzy wami, żebyście byli dla siebie wszystkim i żeby pokonać ewentualne wszelkie przeszkody, które być może stoją na waszej drodze. Do tego szczęścia tutaj. Zwijamy karciochy, kochani, dla grupy numer jeden. Odkładamy. No i zobaczmy, do czego będzie dążył ten ktoś w przypadku grupy numer dwa. Jak będzie postępował, zachowywał się. I też wyłożymy sobie, słuchajcie, wszystkie trzy karty, bo nie chciałabym, żeby tutaj znowuż jakiś ząg powstał.
Skarby, tu jest sytuacja tego typu. I <laughs> wiecie co, ten diabełek tutaj um, troszeczkę, że tak powiem, naszmącił, dlatego że y, oczywiście diabeł, słuchajcie, ma różne klimaty. Z uwagi na to, że może być czymś dobrym, ale też jednocześnie może być czymś złym. E, I dlatego, słuchajcie, przeczytamy sobie te karty jakoby lekko w dwojaki sposób. No niestety, z uwagi na to, że na spodzie talii mamy piątkę mieczy, a jest to niestety karta, słuchajcie, mściwości, takiej troszeczkę walki, a takiego troszeczkę, bym powiedziała, nieliczenia się tutaj z niczym i z nikim. E, jakiejś takiej sytuacji, że być może pomiędzy wami, kochani, no, jeszcze karta sprawiedliwości u spodu, a następuje taka sytuacja, że kurczę, oszty, oszty, możecie jeden drugiemu próbować, że tak powiem, nawtykać pewne rzeczy. Karta sprawiedliwości mówiąca też o prawdzie, która być może tutaj w tym związku musi się pojawić, o jakichś decyzjach, które muszą się, kochani, pojawić, ale pamiętajmy, to jest tylko tło tego czytania, tak? To nie jest rozkład główny. Musi się to zadziać z powodu tego, że zbyt wiele jakichś, powiedzmy, złych klimatów powstało, tak? Bo też tak tutaj to się może zarysować, kochani. No to ym, słuchajcie, ten diabeł naprawdę może mieć tutaj dwa oblicza, ale zaraz do tego dojdziemy. Słuchajcie, pierwsza karta mówiąca tak naprawdę o sytuacji tego, że sporo się będzie działo. To nie jest sytuacja takiego zastoju, spokojności yy, i tralala. Słuchajcie, zróbcie, zwróćcie uwagę, że tutaj postać na tej karcie po prostu rozpętała trąbę powietrzną. Krótko mówiąc, to wszystko tutaj aż wiruje w cholerę jasną, tak? Bo mamy tutaj sytuację taką, że no zwyczajnie tutaj po prostu wszystko wiruje. Tutaj po prostu powstaje jakaś niszczycielska siła. I powiem Wam, że obrazowo patrząc na te karty przy tym diable, to właśnie ta trąba powietrzna delikatnie mi tutaj, że tak powiem, właśnie zakrawa o tą złą formę. Ale między innymi, słuchajcie, może to być taka sytuacja, że coś, bo to jest osiem buław, coś jest w locie, coś jest w pędzie, coś przyspiesza, coś gna, coś będzie pędzić do przodu, albo już pędzi. Coś już się zadziało. To nie jest jakaś sytuacja, że wiecie, jest sielanka spokój, tak jak było w przypadku pierwszego rozkładu, że zaczynaliśmy dziesiątką monet, tylko tu już jest coś w locie. Tutaj już jakaś burza czy trąba powietrzna została rozpętana. I po prostu wiele się dzieje. Przy tym diable, kochani, ona może wróżyć w tej wersji negatywnej taką sytuację delikatnie powiedziałabym, mówiącą o jakiejś nerwach, o jakimś lęku, strachu, o jakiejś takiej próbie manipulacji wami. Dlaczego? Zwróćcie uwagę, co robi diabeł. On kusi, on manipuluje. Słuchaj, dam ci to, jeśli ty będziesz taki. A, albo słuchaj, dam ci tamto. Ten diabeł doskonale wie, co wy lubicie. I może tutaj właśnie to być tak troszeczkę podyktowane taką sytuacją troszeczkę próby sił pomiędzy wami. E, zwłaszcza przy tej piątce mieczy tu u spodu, tak? Czyli takiej sytuacji, w której, kurczę, no, nie będą to czyste zagrywki. O, nazwałabym to tak. Ale ewidentnie dążące do takiej sytuacji, że ktoś tutaj będzie chciał spełnić swoje marzenia, życzenia, poczuć wytchnienie. Dziewięć kielichów to jest, słuchajcie, karta bardziej mówiąca o jednej osobie. Takiej sytuacji, w której mam to, co chciałem. Mam to, co chciałam. Nie o dwóch. To tak na marginesie. To jest również karta takiego upojenia, czasami alkoholowego, kochani, albo takiego oddawania się swoim własnym przyjemnościom, być może tutaj po jakiejś takiej, powiedziałabym, niefajnej, niefajnym klimacie. Ale gdybyśmy tak mieli przejść do tych pozytywniejszej formy, kochani, to może to być taka sytuacja, jak on będzie postępował i zachowywał się wobec was. No, kochani, na pewno wiele rzeczy może dziać się, bardzo dużo tych, znaczy stop, pff, może dziać się bardzo wiele rzeczy, kochani, może wiele rzeczy być, gnać naprzód, o, nazwałabym to w ten sposób. Diabełek może być osobą, która będzie was do czegoś kusiła, tak, ta osoba was. Przy tych dwóch kartach może to być namiętność i seks, kochani, jak najbardziej, więc tutaj też nie będę ukrywała, że to mogą być tego typu przyjemności, tak, w takiej bardzo pozytywnej formie, aczkolwiek powiem wam, że czuję to dosłownie na dwadzieścia do trzydziestu procent. Jakoś bardziej cały czas mi tam gdzieś z tyłu głowy puka coś. Magda, to nie będzie to, to nie będzie to. Więc moi drodzy, uważajmy tu. <clears throat> Dlatego, że ten diabeł, zwróćcie uwagę, ja wam troszeczkę tą kartę przybliżę. On tutaj, nie wiem, czy to będzie widać. Zobaczcie, jaką on ma minę. <laughs> Skuszę go na coś. A jak się tylko da nabrać, to będzie mój. Wiecie? Tak to troszeczkę widzę, czuję i dlatego o tym mówię. Że może właśnie bardzo wiele się dziać w kontekście właśnie takim, że no możecie być kuszeni. No, więc moi kochani, no i kończymy ten cały rozkład dziewiątką kielichów, czyli taką kartą upojenia, spełnienia poniekąd, tak? Takiej satysfakcji. E, tutaj słuchajcie, nawet w tej talii, której ja tutaj użyłam dla was, e, kochani, jest taka sytuacja, gdzie pokazuje się to w opcji takiego, słuchajcie, takiego relaksu, tak? Relaksu tak naprawdę po, mm, po wielu perypetiach. Więc jak on będzie się zachowywał, czy też ona będzie zachowywała się wobec was, no moi drodzy, wy tutaj musicie to jakby ustosunkować do tego, w jakiej wersji wy tutaj jesteście. Czy jesteście bardziej w sytuacji, która pokazuje tutaj mm, sytuację dynamizmu pomiędzy wami, jakieś, powiedziałabym, próby sił, jakiegoś ewentualnego, słuchajcie, <laughs> ukręcenia trąby powietrznej, nazwę to w ten sposób, jakiejś takiej sytuacji podejść niefajnych i jednocześnie próby takiego skoncentrowania się na własnych przyjemnościach, czy też bardziej jesteście w takiej relacji, no patrząc na tą kartę tu od spodu naprawdę, to to wszystko tak troszeczkę w nie w tą stronę idzie. Natomiast e, chyba, że jesteście właśnie w takiej relacji, w której sporo się dzieje, jest sporo, że tak powiem, kuszenia pomiędzy wami i, że tak powiem, e, spełniania swoich życzeń i marzeń. <clears throat> Bo możecie też znaleźć się, kochani, w tego typu e, historii, tak? Więc tutaj jakby dwójeczki, tak, grupa numer dwa musi się jakby obrać po jednej ze stron. A, no właśnie, do tego diabełka, słuchajcie, idzie karta pokazująca taką sytuację bez kija nie przystąp. Wy tutaj jesteście czymś wyczerpani, kochani, bo dziewiątka buławowa to jest taka karta, gdzie ktoś już nie ma siły o coś walczyć, tak? Jest już zmęczony, umęczony tym, ale jednocześnie zachowujący czujność. E, więc ja bym powiedziała, no raczej, słuchajcie, no raczej odnajdą się w tym czytaniu bardziej te osoby, które, że tak powiem, troszeczkę już są, że tak powiem, umęczone jakimiś zachowaniami. Słuchajcie, wy tutaj strategię jakąś tutaj obieracie, albo ta osoba wobec was, nie zapominajmy, tak, że to, bo jak zachowa się on, tak? Więc może tak być, że w jakiś sposób bardzo strategiczny do czegoś podchodzi, ale on już jest na wyczerpaniu sił, kochani, bo tu zadziewają się jakieś kombinacje alpejskie. Takie mam, słuchajcie, poczucie, patrząc na tą kartę, znaczy na ten rozkładzik wasz. Więc moi drodzy, odszukajcie się tu, tak? W jaką wersję, w którą wersję bardziej tutaj przypominacie. Czy tą lepszejszą, nazwę to w ten sposób, bez dołożenia tych dwóch kart, czy raczej w tą lekko negatywną. Kochani, z mojej strony wszystko. Buziaki.